Nokia Lumia piętnaście dwadzieścia to pierwszy smartfon producenta, który zasługuje na miano pełnoprawnego flagowca. Zobaczmy, jak się sprawdza w praktyce. Czego jak czego, ale urody temu fabletowi nie można odmówić. Nokia zdecydowała się kontynuować wypracowany design i w przypadku modelu piętnaście dwadzieścia zobaczymy znany nam już kształt jednobryłowej konstrukcji. Urządzenie cechuje prostota oraz spójność wzornictwa. Tafla szkła niemalże zlewa się z resztą obudowy, co daje ciekawy efekt. Jak na fablet przystało, Nokia piętnaście dwadzieścia jest dość sporych rozmiarów. Szybko to odczujemy, kiedy weźmiemy ją w dłoń. Podobnie jest z wagą, która do małych nie należy. Pomimo dużych gabarytów konstrukcję cechuje minimalizm. Dodano tylko kilka przycisków fizycznych na prawym boku, a po drugiej stronie znajdują się gniazda kart. Oprócz tego jest jeszcze wyjście audio i wejście micro U S B. Głównym elementem urządzenia jest sześciocalowy ekran pracujący w rozdzielczości Full H D. Wyświetla on obraz w przyjaznej dla oka palecie barw oraz charakteryzuje się szerokimi kątami widzenia. Podobnie jest z podświetleniem matrycy, które dobrze sobie radzi w słoneczne dni. Jak na flagowca przystało, ekran zabezpiecza szkło Gorilla Glass, choć niestety tylko drugiej generacji. Na telefonie komfortowo przegląda się strony internetowe, ale do klawiatury ekranowej zwyczajnie trzeba się przyzwyczaić. Na ogromną pochwałę zasługuje zamontowany aparat fotograficzny, który wpisuje się do grona ścisłej czołówki. Nie jest to oczywiście optyka pokroju Lumii dziesięć dwadzieścia, ale i tak zadowoli większość amatorów mobilnej fotografii. Pomaga tutaj oprogramowanie od Nokii, które pozwala na dostosowanie aparatu do warunków oświetleniowych. Zdjęcia są piękne i posiadają dużą ilość detali. Podobnie jest z materiałem filmowym, choć szkoda, że maksymalny rozmiar wideo to dziesięć osiemdziesiąt p. Warto wspomnieć też o wbudowanych czterech mikrofonach, które budują wrażenie przestrzennego dźwięku w nakręconych telefonem filmach. Konfiguracja sprzętowa Lumii piętnaście dwadzieścia to Snapdragon osiemset, grafika Adreno trzysta trzydzieści oraz dwa gigabajty pamięci operacyjnej. Jest to spory zapas mocy obliczeniowej, który pozwoli na obsługę zaawansowanych graficznie gier oraz płynne przeglądanie nawet tych cięższych stron internetowych. Podczas testowania nie zauważyłem żadnych spowolnień w działaniu ani telefonu, ani zainstalowanych aplikacji. Systemem operacyjnym testowanego modelu jest Windows Phone w wersji osiem zero, który oczywiście doczeka się aktualizacji. Domeną tego systemu jest szybkość działania i nienaganna responsywność. Jego prostota pozwoli na obsługę telefonu nawet przez mniej rozeznanych maniaków. Na pochwałę zasługuje zestaw aplikacji dodanych przez Nokię, w tym nawigacja samochodowa, która może działać w trybie offline. Dostajemy także pakiet biurowy Office i wiele innych użytecznych programów.
Wszystkich sceptyków zaskoczy fakt, że testowana Lumia odnotowuje przyzwoite przebiegi na baterii. W naszych testach z energii starczyło na dwanaście godzin surfowania po sieci przy użyciu WiFi, a osiem przy skorzystaniu z danych pakietowych. Ogółem rzecz biorąc, Nokia stworzyła produkt na miarę obecnych flagowców i nie zabraknie nam tu niczego. Nokia piętnaście dwadzieścia jest wydajna, dobrze wyposażona, a w dodatku ładna i w pełni multimedialna. Do największych wad zaliczyć można jedynie brak wyposażenia w głośniki stereo i brak współpracy z akcesoriami O T G.